Heja! Mam dwadzieścia K na anarchii. Dzisiaj zmontowałem odcinek Jurassic World Evolution dwa. Pierwszy zmontowany film. On mi się to nie wiem czemu długo ładuje. Ale dobra. Okej, tutaj mamy trzy wypuść.
Asset has been delivered.
Tu mamy atrakcję, to co to zrobimy.
Asset transportation underway.
Strasznie fajne. I w dzisiejszym odcinku testujemy nowego Indominusa Rexa. Tylko już chwila. To dzisiaj taki krótki film nawet. W sensie najpierw go w sumie stworzymy. Schodzimy w to i sobie wypuścimy tego, bo w ogóle zapomniałem o nim.
Asset delivery confirmed.
Bo ten do drapieżników jest tu wybieg i w ogóle do takich rzeczy, co nie? I Indominus Rex to jest ten. I pamiętajcie, wbijajcie na kanał, bo niedługo na live'ie będzie wielki turniej. Nie wiem dokładnie kiedy, powiem wam. I niedługo też film z anarchii. Jest ten Indom? Jest, dobra. Tutaj rozpoczynamy zadanie. Co, co jest? Ja piernie, pomyliło mi się, sorry widzowie, tutaj za to zrobię. Modyfikuj gemom, no. Tutaj mamy właściwie już gotowe, więc dobra. Co zrobimy coś. Indominus jest właściwie gotowy, to go przetestujemy. Zapomniałem, że on jest już w ogóle gotowy, widzowie. Sobie go przetestuję. To taki krótszy filmik, bo chcę sobie przetestować montowanie filmów. Wybierz jaja, dobra. Zaczynamy. I jak się miałem właśnie dowiedzieć, Indominus ten był bardzo silny.
Delivery complete.
Hej widzowie, już jestem. Sprawdzę, czy jest dobra. Z Minecraft, sorry. Yy, I Indominus dwadzieścia pięć sekund będzie gotowy. To ja sobie to... Nie wiem, dobra. szesnaście sekund, czternaście. I przetestujemy go na walce na przykład. Tutaj już go w sumie mamy, tylko że nieżywego. Okej. Okay. Indoraptor P M bije się z Giganto. Nie wiem gdzie to... O, dobra. A mam to gdzieś, bo właśnie mamy tego Indominusa. No i sobie go wypuszczamy. I zobaczymy. Tutaj się killnął z Indoraptorem. Nie wiem czemu w ogóle. Ten Indomi- Indoraptor właśnie będzie się bił. Testujemy sobie na tem tego nowego Indominusa zaraz. No ucieka. Dobra, gdzie jest ten? No jest nasz nowy. No i właśnie chciałem go dzisiaj tak zaprezentować. Hm. Fajny bardzo. No i zobaczymy, jak sobie poradzi. No właściwie w tym filmie chciałem wam po prostu powiedzieć i zaczął już pierwszą walkę chyba, czy co? No widzę, że to zobaczymy tą walkę. Tutaj on po prostu rykuje na siebie, dobra. To widzowie, nara.